sobie O tym, co wydarzyło się w Krakowie w Lillu podczas promocji. Otóż w yy, no w promocji było wielofunkcyjne urządzenie za 880 zł. Tylko 888 zł. No i wiadomo, ludzie rzucili się na to urządzenie, prawda? Pani trawa pierwsza za to, za to urządzenie. No i facet, który stał za nią, który stał za nią też łapł za to urządzenie. Ona zaczęła się wydzielać: Nie dam, nie dam, nie oddam, ja byłam pierwsza, pan to zostawi. No i on, on oczywiście tego nie zostawił, tylko nadal się z nią szarpał. Zresztą, zobaczcie. Nie dam, nie dam, nie dam. Nie, tak, się No i słuchajcie, on tak szarpał, się szarpał, szapił. szarpał, szarpał. Wynikła szarpalina okropna, prawie się tam pozabijali. No i nagle padli z tym urządzeniem, słuchajcie, na podłogę, to urządzenie się rozwaliło, bo tam było słychać takie, taki trzask. Nie, proszę Pana, Pan nie to. Nie, Pan może. Normalnie. A jest proszę. Nie, Pan Nie, proszę. Nie dam, nie dam, bo ja była No i nieważne, czy się zbiło, czy nie rozbiło, jak to mówiłem wcześniej, ona, nie wiem, zabijaliby tam ją, on by ją walił w mordę z pięści, ona nawet trzymała to urządzenie. Zabijcie mnie, trupcie mnie, nie oddam, nie dam, ja byłam i tak pierwsza. Nie dam. Niech nie się pan uspokoi, to pan sprawia. To pan za mną. Ja też byłem za Proszę mi to Nie, nie puszczę, naprawdę, jestem tak zdeterminowana. Nie wiem, ja byłam pierwsza, czemu, proszę pana. Potem podszedł do nich ochroniarz, państwo staną, państwo się nie wygłupiają, coś tam zaczął co gadać, prawda? Ona nadal, nie da, ja byłam pierwsza, no i ochroniarz w końcu nie miał, stał bezradny, poszedł na kamerę zobaczyć kto pierwszy. Proszę Państwa, jeszcze jest jeden list, drugim normalnie kupicie, macie na Bronowicach. Proszę Pana, ale ja byłam pierwsza, ten Pan jest... Niech się pan wejdzie! Niech się pan wejdzie! Niech się pan to Niech się pan zobaczy, jestem pierwsza przedmiot! Nie ma pan, ja jestem pierwsza! No i z tego co mówi świadek, okazało się, że ona wygrała! Słuchajcie, te jest żenujące, dziwne, bo w internecie naprawdę można kupić no, taniej, taniej te rzeczy, ale ludzie no głupi po prostu są i nie wiem, pozabijają się w tych lidlach za chleb, o zupę taniej. Ja po prostu co, to się dzieje na tym świecie, po prostu żal, totalny żal. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajki like w górę. Subskrybujcie mój kanał, oglądajcie inne fajne filmy, w których się bardzo wygłupiam. No i komentujcie. I zapraszam do następnego y, filmiku, który będzie o głębokim gardle. Zapraszam już teraz. Pan rozmawia, pan tak jest. Proszę, toż tak się nie robi. Nie robić.